Temat widzowie, gdzie jest znowu taki krótki temat i będę to całe G H Community, bo dla gacza ja byłam nim, nawet mam kanał. Miałam tą dwieście sześćdziesiąt subów i tak ja to nisu o z tym różową landryną i ja nie wiem, czy ja będę to kontynuować. Prawda, już nie mam peny, to jest takie męczące już robić, z tego się nie chce. No i ogólnie ja nie wiem, co z tym dzieje. Kiedyś były w ogóle, trzeba było się starać, żeby to zrobić i historyjki robić, a teraz jak nie musisz trenować, to jolo, wypadł, wypadł z baru, nikt się nie będzie oglądał, dwa oświetlenia też mieć. I po prostu teraz, kiedy jak ja robiłam, to były dobre piosenki. A teraz jest jakieś Brain, jakieś balerina cappuccina, no, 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 espresso signora. Co to ma być niby? To jest jeszcze gorsze niż y, y, jak ludzie obrażają G H Community, bo mówią, że jest jakiś tam U W i w ogóle. Niektórzy rzeczy są U W i ale to ludzie tak robią, a nie sama Gacha. O, według mnie to jest fajne do robienia sobie historii, bo można znajdę prawie wszystko, tylko tam nie ma niektórych rzeczy. Ale niektóre osoby się zbytnio zapędziły, albo robią content osiemnaście plus z Gachy. Jak dwie postacie robią nie powiem co i na przykład jest I have an apple, I have a pen i jest ujęcie króciutkie, jak oni robią to i pojawia się dziecko znikąd, ciekawe skąd po prostu. Albo jest taki typek Albert, Albert Siecheski, nie wiem jak to powiedzieć, gościu chyba z Rosji, co nagrywa gachę i ja no, to jest obrzydliwe. Ja nie na go nie obrażam, w sensie dobrze robi, sam wykonanie jest dobre, ale treści, no nie wiem. Dobra, na razie chyba wszystko, ale jeszcze do was odezwę, bo mi miło, gdybyście obejrzeli najnowszy odcinek. No i, no i w sumie to tyle, więc pa pa!